Boją się, na Węgrzech to normalne. Nie.
Tak?
Tak, na Węgrzech to norma klepanie się. Nie trafione.
No i fajnie.
Ale ze Sosnowca?
A.
Oddział Sosnowiec.
No to faktycznie pusty. No z Poznania?
Breslau? Boją się, uciekają. A, cieniasy.
Nie. Jeszcze jadą.
Z klimą to ten wzmocniony.
O, ten jechał.
Aha.
O i teraz ty.
No to tutejszy.
Wolankosz?
Ten, ten, ten.
No to, to mnie tam parkuje na tym, na...
Oddałem im chmurę.
Merkaniec. Poszło. I jedzie technicznie na końcu.
Tak.
Ale też w paradzie?
No.
Ja.